Witajcie, kochani. Przychodzę do Was dzisiaj z historyjką. Jest to historyjka z cyklu Lekarze i chad. Jak może pamiętacie, opowiadałam Wam już kiedyś o panu endokrynologu, który usłyszawszy, że leczę się na chad i przyjmuję leki, stwierdził, że to na pewno, co mi się dzieje, wszystkie objawy, które wymieniłam, są na pewno albo związane z samą chorobą, albo z lekami, które na nią biorę. Była również pani zakaźnik, która pomimo, że miałam jasny wynik badania krwi, że boreliozę przechodziłam, bądź też przechodzę, stwierdziła, że te wszystkie objawy, które się pojawiają, nie są objawami boreliozy, tylko na pewno właśnie chadu albo przez leki. No i teraz do tego zacnego grona dołączyła pani neurolog. Kiedy zobaczyłam panią neurolog, to już podejrzewałam, że będzie problem. Kobitka w wieku chrupka. Mam nadzieję, że umie ogarnąć, w którym miejscu ma kuchnię, a w którym pokój we własnym mieszkaniu, bo w gabinecie ogarniała mocno średnio. Miała asystentkę, która za nią pisała i poprawiała te rzeczy, które pani mówiła. Ewentualnie nie dosłyszała, ewentualnie nie ogarnęła, co się do niej mówiło. No tak czy siak, pani w wieku takim, że moim zdaniem powinna już być na emeryturze, bo byłoby to, myślę, i lepsze dla niej, i lepsze dla pacjentów. Zapytała mnie, co mi dolega. Ja mówię, że zawroty głowy, że strasznie trzęsą mi się ręce. No i że ogólnie skierowała mnie tutaj pani psychiatra, żeby zweryfikować, czy dzieje mi się coś innego w głowie, poza tym, że jestem świrem, czy może są to jednak objawy pozapiramidowe po lekach. W tym wypadku myślę, że po olanzapinie. No i że chciałybyśmy z panią psychiatrą wykluczyć ten czynnik neurologiczny. Pani tak na mnie patrzy i mówi, no tak, tak, to jakie pani bierze leki? Ja je wymieniam. Że lamotrygina, że bupropion, że duroksetyna, że olanzapina. A ona tak patrzy na mnie i mówi, a nie za dużo pani tych leków bierze? Ja mówię, no, biorę tyle, ile przepisał mi lekarz psychiatra. A nie bierze pani czasem wyższych dawek? Ja mówię, nie, biorę takie dawki, jak przepisał mi lekarz psychiatra.
No na co się pani leczy? Ja mówię, no na chorobę afektywną dwubiegunową. No tak, ale to wie pani, to jest na pewno po lekach. To jakby ja sprawdziłam, że pani ma tutaj równowagę jak należy, wiecie, zamknięte oczka i dotykamy do noska. Że z pani równowagą wszystko jest w porządku i nie, to na pewno musi być od leków, że te ręce się tak trzęsą, bo Parkinsona pani nie ma, także to tylko to. Ja mówię, że jest prośba, żeby skierować mnie na rezonans magnetyczny, bo zresztą miałam takie wskazania już wcześniej. No pani tylko ze względu na to, na wcześniejsze wskazania wysłała mnie na ten MR, bo tak podejrzewam, żeby tego nie zrobiła. Bo tak naprawdę oczywiście, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że to jest po lekach, ale chodzi o to, standardowo w psychiatrii powinno tak być, że lekarze najpierw wykluczają wszystkie inne możliwe przyczyny danych objawów, a dopiero później zakładają, że jest to choroba psychiczna. No bo ona jest jakby póki co najmniej namacalna. I najmniej można badań zrobić, które jednoznacznie potwierdzają, że ten chad ma się albo się go nie ma. Poza wywiadem, nie? Więc generalnie pani podsumowała, że to na pewno leki, koniec tematu. No zobaczymy, co wyjdzie w tym badaniu. Ja sądzę, że nie wyjdzie nic, no ale sprawdzić trzeba. I o co mi tutaj chodzi? To nie jest rzecz w tym, że ci lekarze zaczęli być dla mnie jacyś opryskliwi, że kazali mi wyjść i tak dalej. Zmienia im się ton głosu i zaczynają sugerować, że wszystkie objawy, które macie, biorą się tylko z choroby konkretnie albo są efektem polekowym. I jakby nie chce już im się dłubać w ich własnej dziedzinie, żeby coś sprawdzić i zweryfikować, tylko stosują taką psychologię. Aha, to pewnie przez ten chad. I mimo, że żaden z tych lekarzy nie był wobec mnie otwarcie wrogi, tak jak na przykład panowie ratownicy medyczni, o których wam też opowiadałam, to mimo wszystko można wyczuć u tych lekarzy takie swoiste zniecierpliwienie, że się im zawraca głowę, przynajmniej ja to tak odbieram, podczas gdy tak naprawdę już ma się zdiagnozowany ten chad. I on jest przyczyną wszystkiego. Nie umiem wam powiedzieć, czy gdybym była chora na inną przewlekłą chorobę i przychodziła i mówiła: dzień dobry, mam jednostkę XYZ, to oni też by mówili, aha, to jest wszystko wina tej jednostki. Być może tak. Ja wiem akurat, jak to jest w przypadku chadu, no i właśnie tak to wygląda.
Poczułam się dyskomfortowo, bo po raz trzeci, no właśnie, jak Wam mówiłam, endokrynolog, zakaźnik, teraz neurolog, poczułam się trochę taka olana. Natomiast zobaczymy, no. Ja tam będę szczęśliwa, jak się okaże, że w tym badaniu wszystko jest okej, no i w razie czego będziemy po prostu z lekami dalej modzić. Ale no nie wiem, ja bym pragnęła dla siebie i dla innych, żeby lekarze mimo wszystko brali pod uwagę, że chadowcom też może być jeszcze coś innego niż sam chad, że mogą współwystępować jakieś inne choroby, zaburzenia i żeby sprawdzali to dokładnie, dlatego że to może czasem, nie wiem, w jakichś skrajnych przypadkach nawet ratować życie, ale przynajmniej ratować zdrowie tego chorego, bo jego na inne rzeczy być może też można leczyć, w sensie zacząć leczyć, może go trzeba leczyć. I jakby nie wymyślił sobie tego tylko dlatego, że jest świrem, albo nie bierze się to tylko dlatego, że on bierze jakieś leki konkretne, które zresztą musi brać i często jest to jakby najważniejsza linia leczenia w przypadku osoby z chorobą psychiczną. Więc nie wszystko da się odstawić, prawda? No dobrze, także wiecie, kochani, to była taka historyjka z dzisiaj. Pochwalcie się, jakie wy macie doświadczenia lekarskie. Czy lekarze biorą was na poważnie, czy też próbują stosować psychologię? Jak to u was wygląda? No i póki co to wszystko z mojej strony. Zapraszam was serdecznie na moje media społecznościowe. Zapraszam was na moje kursy i szkolenia, które niedługo będą się pojawiać. I dostaniecie na ten temat oczywiście informacje. I zapraszam Was do stawiania mi kawki na Buy Coffee Tu. Trzymajcie się, pa pa!